Okej. Asteroida.
Zabrałeś mi serce, mnie byłej partnerce. Ty z nożem w ręce na kolejnym zakręcie. Przeżyłem to cud. Twe dłonie i serce zimne jak lód. Pamiętam zerknięcie, pamiętam zacznięcie. Ty wolałaś merce, teraz bęc kręcę. Jointa, by znowu złagodzić ból. Posypiesz na rany sól. Pamiętam przeżycie, pamiętam pozbycie się mnie raz dobrze, nie zrobiłem ci dobrze, tak zrobiłem ci dobrze, ej. Wiem, co było źle. Czy to tylko promile? Nie wierzę cię chcę, pytam serce, czy pamiętam uczucie? To nie było uczucie, nie pamiętam nic. Żegnam cię, bitch.
Dobre, nie?
Pain, no pain anymore, I just wanna die alone. Studio cierpi, wszyscy płaczą, nigdy się już nie zobaczą. Tu czuję się ciągle sami, poradzimy sobie z psami. Hej, złamane serce, nic, żyj se dalej jak na
Okej. I widzisz tutaj? No i co teraz?
Mhm. A, akceptuję dzisiejszą datę i sprawdzam godzinę.
Mhm. No, ale czy to jest wszystko?
Nie, musicie tutaj nacisnąć dalej i zatwierdzić dobowy raport.
Dobrze. No, poradzisz sobie. Dobra, wiesz co, ja lecę na zaplecze, yy, bo będę się już zbierać. Proszę cię, yy, nie zapomnij wszystkiego pozamykać, okej?
Dobrze.
I błagam cię, nie zgub kluczy, dlatego że mam tylko dwie pary, okej?
Dobrze.
Dobra, okej, to ja lecę. Proszę cię, pamiętaj, żebyś wyrzuciła śmieci.
Dobrze, nie zapomnę.
Pa! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hejka!
Hejka. No witam panie, co będzie dla was?
A co pani poleca? <laughs> Nie no, śmieję.
Jak ci się to podoba?
No w sumie jest okej. Szef jest bardzo mily.
Ten facet, który tak nerwowo wychodził?
No tak, to on, ale jakby z nim pogadała, to zmieniłabyś o nim zdanie.
Okej, wierzę na słowo.
Ogólnie mm, to wiemy, że pracujesz do późna, ale idziemy na imprezę do Kacpra i zastanawiałyśmy się, czy może nie chciałabyś dołączyć do nas po pracy.
No.
Jezu, dziewczyny.
No proszę.
No serio.
Nie mogę. Wyjdę stąd dopiero po dwudziestej drugiej, a jutro jest jeszcze szkoła. Wolę wrócić do domu.
No dobra, rozumiemy.
No dobra.
Ile jeszcze w ogóle będziesz musiała pracować na ten wazon Sary?
Sara znalazła podobny, więc będę musiała pracować tak mniej więcej dwa tygodnie.
Dwa tygodnie.
Serio? Jezu, w ogóle to jest niesprawiedliwe moim zdaniem, bo jeżeli ten wazon był dla niej aż tak ważny, to powinna go była schować na czas imprezy.
No.
No, masz rację. No ale czasu już nie cofnę. Teraz po prostu będę mieć dwa tygodnie zapierdolu, a potem sobie jakoś zluzuję.
Dwa tygodnie. Obiecujesz.
Musisz nam obiecać, serio.
Obiecuję.
We all got empty hearts. Zero watching what's the sign. 'Cause hearts cannot make out the light. No, and we cheat ourselves inside till we fix no mess around. But I am still too small. Hey, I will never know who is guilty, who ain't get it. That is many things for changing. I am getting alive. I'm starting to realize, but I can only guess reasons of my emptiness. Dear heavenly fake shining stars, look what is not such a paradise. So many broken, bleeding hearts and tears of children. Is it life? Why are we falling down and down? Why do we feel shame on just who we are? It's all because we're sick and dry, but there is no heaven in the sky. We look for things that we can find. No heaven in the sky, but only in a golden frozen in a fake. Mercy's no.
Nie.
Come on.
Jak zwykle.
Waleria, mógłbym cię prosić na słówko?
No dobrze.
E, to my poczekamy.
Znaczy w sumie ja skoczę jeszcze do biblioteki, bo muszę oddać książkę.
A, dobra, to ja poczekam.
No spoko, okej.
Słuchaj, nie wiem, co się dzieje ostatni, w ostatnim czasie, ale wyglądasz na mocno przygnębioną i przemęczoną. Czy wszystko jest w porządku u ciebie?
No tak, ostatnio byłam trochę przepracowana, ale teraz wszystko wróci już do normy.
Rozumiem. Jednak mimo wszystko proszę cię, abyś pamiętała o nauce. Negatywne oceny już na początku roku szkolnego nie wróżą zbyt dobrze.
No wiem, przepraszam, że pana zawiodłam.
Waleria, nie zawiodłaś mnie. Jeżeli człowiek ciężko pracuje, to znaczy, że jest pracowity, tak?
No tak.
A to chyba zaleta, prawda?
Prawda.
Ważne jednak jest to, żeby zachować we wszystkim zdrowy umiar. Gdybyś miał jakiś problem albo chciała po prostu porozmawiać, to wiesz, gdzie mnie szukać.
Dobrze, dziękuję.
Nie ma za co. No leć, nie zatrzymuję cię już. Powodzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Siemka dziewczyny.
Hej.
Ej.
O czym gadacie?
O niczym.
O niczym.
Okej, to dobrze. Słuchajcie, mam do was taką sprawę.
No dajesz.
E, No bo tak się składa, że Paulina ma urodziny w niedzielę, więc pomyślałem sobie, że fajnie będzie jej coś zorganizować, nie?
No.
Tak.
My też o tym właśnie myślałyśmy.
No co wy, zapomniałyście o urodzinach swojej najlepszej koleżanki?
A skąd w ogóle ten pomysł, że zapomniałyśmy?
Nie.
No okej, dobra.
A planujesz coś konkretnego?
Mm, no właśnie zastanawiałem się nad imprezą w plenerze lub... No bo ja nie mam wolnego domu, moi rodzice cały czas są, więc...
Taka impreza niespodzianka, coś w tym stylu.
Ej, to brzmi zajebiście.
Dokładnie tak.
No, zakrzówek?
Jest ładna pogoda.
No, spoko, spoko.
A gdybyśmy zrobili tak, że ja bym pogadała z Gabrysią i zrobilibyśmy tą imprezę u mnie w mieszkaniu?
No, to byłoby super.
No jasne.
Naprawdę.
Powiem Gabrysi, żeby po prostu pojechała na noc do chłopaka.
No, to by było serio super.
A w ogóle powiedz mi, od kiedy ty się tak interesujesz Pauliną?
O, kochana, tyle cię ominęło. Serio, on ją podrywa od dwóch ostatnich imprez.
Nieprawda.
Prawda.
Dobra, podoba mi się, dlatego pomyślałem sobie, że fajnie będzie, jeśli się zbierzemy w ekipę i zrobimy coś fajnego dla niej.
Jak najbardziej się zgadzam.
Dobra, to ja pogadam z Gabrysią o to mieszkanie i dam wam znać.
Proszę.
Hej, kawaleria.
Hej.
E, wiesz co, bo przyszło nam rozliczenie za tamten miesiąc e, i tego, jak się dzielimy? Oj, sorry. E, jak się dzielimy? E, ja płacę woda i gaz, a ty prąd?
A mogłabyśmy zrobić tak, że ty opłacisz ten miesiąc, a ja cały następny? Bo musiałam teraz zapłacić za ten wazon, który rozbiłam z Sary i to strasznie dużo mnie kosztowało.
Okej, nie, no, okej, spoko, rozumiem. Czyli ja płacę teraz, ty za następny.
Tak.
Dobra, spoko, to ja sobie zapiszę, dobra?
A w ogóle Gabi?
No, co tam?
Bo w niedzielę Paulina ma urodziny i czy ja mogłabym zrobić tutaj u nas imprezę dla niej?
Nie, no myślę, że spoko, no tylko proszę nie zróbcie bałaganu, okej?
Wszystko będę mieć pod kontrolą.
Okej, no to super. W takim razie spoko. A ty co tam robisz?
A wiesz co, właśnie myślałam, żeby oglądnąć jakiś film. Może chciałabyś oglądać ze mną?
O. No, jasne, tak w sumie nie mam nic do roboty.
<laughs> To super. To może ty wybierzesz, tylko żaden horror.
Nie, spoko, jakby ja też się boję horrorów, także tutaj się dogadamy. Może mm, jakaś komedia?
O, byłoby super.
O, dobra, dobra, to ja wybiorę. Hmm.
Dobra, zobacz, gdzie Marcin położył talerze, a ty sprawdź, czy mamy świeczki.
Coś przyjechały?
No chyba nie, ale jak coś, to bądźcie gotowi.
Dobra.
Justyna, bo ogólnie to zastanawiałam się, jutro mam urodziny.
No, co słońce? No wiem.
Nie chciałabyś spędzić tego dnia ze mną, proszę.
Kochana, ja już całe popołudnie zarezerwowałam dla ciebie.
O, dziękuję.
Waleria pewnie też może, więc spędzimy sobie wspólny, miły dzień. Chodź.
Upiekłem tort.
No dobra, no to chodź do salonu. No.
Niespodzianka!
Nie!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Dzięki jeszcze raz. O, jesteście kochani.
Siemano.
Hejka! Słuchaj, kochana, wiedziałam, że zapomniałaś mnie dodać do wydarzenia, no ale nic nie szkodzi. Sama dużo organizuję takich imprez, więc wiem, jak to jest. A czasem można zapomnieć o najważniejszych rzeczach. Dobra, to pa.
Przestań, są naprawdę spoko.
Cześć, trzymaj. Cześć.
Co?
Przynieśliśmy wino na wypadek, gdyby do picia był tylko jakiś ukraiński spiryt.
Siema wszystkim! Co jest? Ej, co się dzieje? Co robisz?
No z tego co pamiętam, to zaprosiłam ciebie, a nie dziewczyny.
A, w sensie Izę i, i, i Sarę, tak?
No a z kim niby innym przyszedłeś?
No, jeszcze chciałem zaprosić Karolinę, ale powiedziała, że nie daje rady.
Nie bądź bezczelny, dobrze? Miałeś przyjść sam.
Okej, dobra, spoko. Słuchaj, nie, nie ma... Dobra. Okej, jak chcesz, to, to, to mogę je spłacić.
Nie, nie, teraz to już za późno. Teraz to masz po prostu mieć na nie oko.
Dobrze, obiecuję. Będę na nie patrzył.
Nie, ale naprawdę, bo dzisiaj jest taki dzień, że ostatnie czego ja chcę, to to, żeby Paulina miała z jakiegokolwiek powodu przykrości.
Okej, dobra, słuchaj, obiecuję, że będę miał na nie oko. Okej? Dobra, chodź się pobawić, Jezu.
Jezus, Paulina, przepraszam, nie chciałam, żeby tak wyszło.
Zwariowałeś, nie musisz mnie przepraszać. Przecież zaraz zejdzie.
No wiem, ale piekłem ten tort chyba kilka godzin i nie chciałam cię ubrudzić.
O, upiekłeś dla mnie tort. Jaki kochany.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Chodź, idziemy do reszty.
Przeskakuje przez drut i wykonuje ruch, i wykonuje ruch, i wykonuje ruch, i wykonuje. Młody kiosk to ruch, ruch. Młody w nowym ciuch, ciuch. Kolejka jedzie ciuf, ciuf. Wjeżdża budzia ciuf, ciuf. Yeah, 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 yeah. Mordo, pakuj torbę. Jestem Stevie Wonder. Jesteś Minecraft Steve, ja robię tutaj forsę. Ja jeżdżę sobie Porsche, ty jesteś dziś mój.